Jeśli tak jak ja jesteście trochę spóźnieni z zakupem planera na ten rok, może ten odcinek Wam trochę pomoże. Trzy planery znanych twórczyń internetowych. Pani Swojego Czasu, Pedantuli i Radzki. Jaki jest w nich pomysł na planowanie, jak są zaprojektowane i jak wykonane? Zobaczmy. Wszystkie trzy panie śledzę od dłuższego czasu i bardzo im kibicuję. Dlatego dla mnie zakup ich planera to nie tylko ułatwienie sobie organizacji czasu, ale również jakby podziękowanie i docenienie tego, co tworzą w internecie tak konsekwentnie od tylu lat. Porównując ich produkty, zwrócę uwagę na wiele istotnych dla mnie kwestii. Przede wszystkim na główny pomysł na planowanie, układ graficzny, jakość wykonania, praktyczność oraz ogólną estetykę. Zaczniemy od największego, czyli od planeru pełnego czasu. Ola Budzyńska, znana jako Pani Swojego Czasu, blogerka i właścicielka firmy, która od kilku lat pomaga w organizacji czasu, dzieląc się również swoimi doświadczeniami biznesowymi. Jej planer pełen czasu jest już na rynku nie od dziś, a co jakiś czas wchodzą też jego limitowane, unikalne wersje. Jest to planer niedatowany, czyli nie ma tu typowego kalendarza z datami na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Możemy go zacząć w dowolnym miejscu, a zdecydowana większość wkładu to notes kropkowy, czyli tak zwany bullet journal. Jest to format B pięć, czyli około siedemnaście na dwadzieścia pięć centymetrów. Ma aż dwieście pięćdziesiąt sześć stron, więc też swoje waży. Jest to planer raczej do trzymania na biurku niż noszenia w torebce. Ma sztywną okładkę, a w turkusowym wydaniu, który zamówiłam, jest to płótno introligatorskie, czyli mamy pod palcami przyjemne odczucie dotykania materiału. Bardzo fajnie jest wkomponowany napis, który jest po prostu tłoczeniem. Ja osobiście bardzo lubię płótna introligatorskie, jednak minusem przy planerze jest to, że używa się go bardzo często i może być bardziej niż zwykłe książki narażony na zabrudzenia. Może być potem problem z ewentualnymi plamami. Ale jak mówiłam, jego format i tak raczej nie nadaje się do ciągłego noszenia w torebce czy plecaku, więc może jednak nie będzie tak źle, gdy po prostu będziemy go ciut bardziej szanować, używając w godnych warunkach. Dodatkowo planer posiada trzy tasiemki jako zakładki, co jest super sprawą do zaznaczania różnych kategorii. Coś, co z tych trzech planerów posiada tylko ten, to dodatkowa gumka na długopis czy ołówek. Osobiście lubię i korzystam z tego rozwiązania. Coś do pisania zawsze pod ręką i nie trzeba tracić czasu na szukanie. Ogólnie pierwsze wrażenie to takie, że jest to starannie i jakościowo wykonany produkt. Czas zajrzeć do środka. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze zwracam uwagę na ten pierwszy niepozorny element, czyli wyklejkę, która łączy okładkę z wkładem. Tutaj jest ona nadrukowana fajnymi ikonkami kojarzącymi się z czynnościami, które wykonujemy w ciągu dnia, od razu wprowadzając nas w temat organizacji.
Następnie standardowo przy planerach możemy wpisać swoje dane i mamy miejsce na spis treści. Jak już wspomniałam, większość tego planera to puste strony w kropki, czyli coś, co pozwoli nam na samodzielne projektowanie i zagospodarowanie przestrzenią. Możemy w dowolnym miejscu wpisać albo plan dnia, tygodnia, albo samodzielnie zrobić różne listy, jak na przykład lista wydatków, postanowień, lista zakupów, filmów do obejrzenia i tym podobnych. Dzięki temu, że każda strona jest numerowana, możemy takie listy wpisać w spis treści, co ułatwi nam późniejsze odnajdywanie. Następnie mamy dwanaście kart z miesięcznym kalendarzem. Sami najpierw uzupełniamy, jaki to miesiąc, rok oraz dni tygodnia. Krótkie miejsce na ogólne notatki i priorytety. Graficznie layout jest bardzo oszczędny, a to, czy jakoś go upiększymy, zależy już tylko od nas. Dalej część główna, czyli część notesowa. Coś, co jest zwykle dla mnie bardzo ważne i sprawdzam to w każdych notesach, zeszytach czy kalendarzach, to jak się rozkładają strony. Bardzo mi zawsze zależy, aby bez problemu rozkładały się na płasko, aby nie tworzyły się żadne wypukłości. Wszystko dla komfortu pisania czy rysowania. I tutaj trzeba przyznać, że strony rozkładają się pięknie. Praktycznie w każdym miejscu, w którym otworzymy, jesteśmy w stanie rozłożyć je na płasko, nic się nie próbuje podwijać. Bez problemu możemy swobodnie zapisać czy zarysować dwie strony od brzegu do brzegu. Zwłaszcza w takim formacie, jakim jest bullet journal, jest to ważne, ponieważ oprócz samych notatek często tworzymy wokół całą graficzną, odręczną otoczkę. Coś w tym planerze jest, że nazywa się planerem pełnym czasu, bo jest tu naprawdę dużo miejsca i oddechu i spokojnie wszystko nam się zmieści. Coś, do czego mogłabym się przyczepić, to gramatura papieru, która mogłaby być ciut grubsza. Tutaj jest to dziewięćdziesiąt gram, więc jeśli lubimy pisać markerami, no niestety będą one prześwitywać. Tak samo, gdy będziemy chcieli stosować jakieś naklejki, będą one prześwitywały. Jeśli o naklejkach mowa, to lećmy na koniec planera, bo tam znajduje się bardzo fajna i przydatna kieszonka, w której właśnie możemy sobie takowe naklejki schować, jeśli je posiadamy. Ja ogólnie zawsze mam jakieś dodatkowe kartki, karteczki między stronami planera, więc tu duży plus, że jest na to dedykowane miejsce. Naklejki, które tu widzicie, również zakupiłam w sklepie Pani Swojego Czasu. Bardzo doceniam fakt, gdy do planerów, zwłaszcza tych bullet journal, są przewidziane właśnie takie dodatki, dzięki czemu wszystko możemy utrzymać w jednej stylistyce zaplanowanej przez zespół projektowy. Super sprawa, zwłaszcza dla tych, którym podoba się idea bullet journal, ale też nie do końca czują się pewnie, aby wszystko rysować samemu.
Podsumowując, planer do samodzielnej pracy, jeśli chodzi o gospodarowanie kontentem, ale jeśli ktoś się gubi w tej całej idei bullet journal, to u Pani Swojego Czasu znajdziecie bardzo wiele porad i narzędzi z pomysłami i inspiracjami. Jego wykonanie bardzo mi się podoba. Będę się powtarzać, ale naprawdę jestem zachwycona, jak wygodnie się on rozkłada i aż chce się w nim coś pisać, rysować, chce się po prostu działać. Przejdźmy do kolejnego produktu, czyli do planulka od Uli Pedantuli. Ula Chincz, którą w internecie kojarzymy jako Ula Pedantula. Znana również z roli jako dziennikarka telewizyjna, doskonale odnalazła się w przestrzeni internetowej, prowadząc prężnie działający kanał na YouTube oraz blog. Jej porady na dekorowanie, urządzanie i porządkowanie domu to sprytne rozwiązania i cenne wskazówki. Jej planer PlanUlek pojawił się jesienią zeszłego roku. Tutaj, podobnie jak w poprzednim, jest to głównie notes w kropki, niedatowany, ale zawiera kilka bardzo ciekawych rozwiązań. Jest on już trochę mniejszy, około dwadzieścia jeden na piętnaście centymetrów, ma ponad dwieście pięćdziesiąt stron, więc grubość jest podobna jak w poprzedniku. Jest on dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych, granatowej i czerwonej. I powiem Wam, że na żywo ten planer prezentuje się dużo lepiej niż na zdjęciach. Dopiero jak się go trzyma w rękach, widać jego jakość. Twarda oprawa, skóropodobna, śliska okładka z tłoczeniem, której zdecydowany plus to praktyczność. Tutaj nie musimy się martwić zabrudzeniami. Bez problemu ewentualne zabrudzenia będzie się dało po prostu przetrzeć szmatką. Coś, co rzuciło mi się w oczy, to również bardzo solidna i gruba czerwona gumka. Kolejny szczegół, który jest taką kropką nad i w projekcie tego planera, to eleganckie przeszycie z czerwonej, kontrastującej nici. Kompletnie mi to umknęło, gdy oglądałam ten planer online, a wygląda to naprawdę ładnie i świetnie się komponuje. Tutaj również mamy trzy tasiemki, tym razem w zdecydowanych kontrastowych kolorach i również wydaje mi się to być celowy, praktyczny zabieg, aby maksymalnie ułatwiły szybkie odnalezienie tego, co zaznaczyliśmy. Ogólnie pierwsze wrażenie jest takie, że w przeciwieństwie do planera pełnego czasu, ten zdecydowanie bardziej jest mobilny, praktyczny. Nie bałabym się go wrzucić do torebki z tysiącami innych rzeczy, czy używać go w różnych dziwnych, na przykład kuchennych warunkach. Zaglądamy do środka, standardowe informacje, do kogo należy kalendarz, a następnie tu również znajdziemy praktyczny spis treści, bo część notesowa oczywiście też jest numerowana. Następnie mamy krótkie przywitanie od Uli z jej charakterystycznym dzień dobry i wprowadzenie, jak z takiego planera korzystać i dlaczego to właśnie tę formę wybrała.
Na kilku stronach krok po kroku mamy instrukcję, jak możemy zaplanować miesiąc, dzień, jak możemy tworzyć własne listy, a przynajmniej jak robi to sama autorka. Proponowane układy bazują na jej własnych zapiskach. Są to proste listy i layouty, w których widać, że najważniejsza jest czytelność i użyteczność. Podoba mi się, że ewidentnie czuć tu jej charakter. Nie ma tu nacisku na artystyczną stronę techniki bullet journal, ale właśnie na tę praktyczną. Po tych kilku stronach osoba, która nie miała wcześniej styczności z bullet journal, nie będzie miała problemu ze zrozumieniem, na czym to polega i być może te kilka informacji spokojnie jej wystarczą bez żadnych dodatkowych tutoriali. No i mamy główną część planera, czyli tę kropkowaną. Od razu rzuca się w oczy, że jest tu coś więcej poza czystą przestrzenią do zapisków. Na dole każdej strony znajduje się praktyczna porada, głównie z tematyki zarządzania domem, porządkami, organizacją. Ponad dwieście pięćdziesiąt krótkich porad. Naprawdę sporo świetnych trików, które mogłyby być osobną książką. I rzeczywiście są to przydatne triki. Przeczytałam zaledwie kilka i już się wiele nowych rzeczy dowiedziałam. Zdecydowanie jest to jeden z największych plusów tego planera. I tutaj niestety przejdziemy do jednego minusa. W tym planerze strony już nie rozkładają się tak ładnie i płasko, jakbym sobie tego życzyła. Robią się wybrzuszenia, które utrudniają wykorzystanie i zapisanie stron w całości. Ja nawet przez taki zabieg mam tendencję do zapisywania tylko prawych stron ze względu na komfort trzymania ręki przy pisaniu. Jednak myślę, że ten planer jest skierowany raczej do osób, które ograniczają się do dobrze rozpisanych notatek, niż tych, którzy lubią z tej formy zrobić artystyczne arcydzieło. Przejdźmy jeszcze do ostatniej części, czyli zakładki, która znajduje się na okładce na końcu planera. Jest to tylko przezroczysta trójkątna zakładka, ale i tak bardzo fajnie, że jest. Jak widzicie, została dołączona kartka z podręcznym kalendarzem na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo mi się to podoba, bo pomimo, że jest to planer niedatowany, to jednak jest tu ściąga, dzięki której nie musimy dodatkowo sprawdzać dat, na przykład na telefonie, tylko taki szybki podgląd mamy już dołączony. Podsumowując, PlanUlek wydaje się być przede wszystkim praktycznym planerem, solidnie wykonanym i wytrzymałym, w którym według mnie największym plusem jest to, że czujemy, że wyszedł on od konkretnej osoby. Czuć tu osobowość Uli Chincz, jej serce w to włożone i myślę nawet, że codziennie zasiadając do planowania będziemy w głowie słyszeć jej słynne dzień dobry.
Czas na ostatni planer, czyli planer powstały we współpracy Minimalife i Radzka. Magdalena Kanoniak to vlogerka, youtuberka modowa, znana jako Radzka. Jej treści to nie tylko poradniki modowe, ale również masa kulturalnych inspiracji. W zeszłym roku weszła we współpracę z marką Minimalife, tworząc kolekcję papierniczą, w której pojawił się między innymi właśnie planer. Tym razem mamy już do czynienia z pozornie klasycznym, datowanym planerem, kalendarzem tygodniowym na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jest to najmniejszy ze wszystkich tych trzech planerów, bo lekko pomniejszony format A pięć. Posiada dwieście osiem stron, ale tym razem są to strony w gramaturze stu gram, więc trochę grubszej niż poprzednicy. Okładka jest twarda, powleczona matową folią, która jest niebywale przyjemna w dotyku. Jest to tak przyjemne, <laughs> że chce się go ciągle głaskać i dotykać. Planer oczywiście posiada gumkę i również trzy tasiemki dopasowane kolorystycznie do całości. Po otwarciu już na wstępie widzimy ładną kwiatową grafikę na wyklejce oraz miejsce do podpisu. Dalej kilka słów wstępu od autorek. Choć jak wspomniałam, tym razem nie jest to pomysł na bullet journal, tylko planer z kalendarzem na konkretny rok, to jednak jest tu wiele rzeczy, które mogłyby się w takim notesie kropkowym znaleźć. Jest tu bardzo dużo list i pomysłów do wypełnienia, jak na przykład ta strona. Chcę, aby ten rok był dla mnie i tu wpisujemy, czego sobie życzymy na ten rok. Eleganckie fonty, dopasowane ilustracje, przemyślane layouty będą tu ciągle zauważalne. Dalej mamy rozkład kalendarza na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy oraz dwa tysiące dwudziesty drugi. Od razu mogę powiedzieć, że tu również strony się cudownie rozkładają. Gdzie by nie otworzyć, jednym ruchem ręki stworzymy płaskie, wygodne do pisania powierzchnie. Wracając do kontentu, bo jest tu go naprawdę wiele. W tym roku chcę i wypunktowana obszerna na sto pozycji lista. Mój rok z listą miesięcy i miejscem na krótkie notatki do własnej interpretacji. Planer celu. Zapisujemy cel, ale już nie tylko jako jedno, być może górnolotne zdanie, ale zakładamy datę realizacji, rozpisujemy na mniejsze, konkretne kroki z harmonogramem. Następnie mamy tabelkę na nasze finanse na każdy miesiąc. Moja mapa podróży z podziałem na odwiedzone i do zdobycia oraz mapkami, na których możemy zaznaczyć lub zakolorować konkretne miejsca. Dalej w klimacie podróży pomoc w planowaniu, gdzie wpisujemy miejsce, budżet, datę, dojazd. Bardzo mi się też ten dział kojarzy właśnie z Radzką, gdyż ona sama dużo podróżuje i wierzę, że było to dla niej ważne, aby takie informacje się tu pojawiły.
Trochę niepostrzeżenie przechodzimy już do głównej części planera z kalendarzem. Co ciekawe, jest tu widoczny podział na kwartały i planowanie właśnie według kwartałów. I mamy tu od ogółu do szczegółu. Najpierw ogólna rozpiska na trzy miesiące, następnie plan jednego miesiąca i tygodnia. Coś bardzo fajnego dla tego planera to pierwsza strona każdego miesiąca. W styczniu wpisujemy na przykład, za co się lubimy, na co zapolujemy na wyprzedażach, a na dole przeczytamy krótką poradę od samej Magdy. Na każdy miesiąc są inne rzeczy do wpisywania oraz inne rady. Choć na tygodniu się kończy, to jednak zaraz obok jest miejsce na dodatkowe notatki. I tak kolejnymi kwartałami, miesiącami, tygodniami do końca roku. Ale to nie koniec pomysłów. Po grudniu mamy jeszcze tabelkę na listę prezentów, miejsce na nasze własne listy, listę z monitorowaniem wyrabiania własnych nawyków, gdzie odznaczamy kolejne dni, jeśli zostały spełnione, oraz lista kontaktów. Na samym końcu jest jednak trochę kropkowanych stron. Jednak to tylko pięć kartek jako dodatkowe miejsce na notatki. Tutaj również mamy kieszeń na końcu na dodatkowe kartki, karteczki, paragony czy znowu naklejki. W całej kolekcji papierniczej Radzki dla Minimalife można dokupić właśnie naklejki, które świetnie sprawdzają się do planowania. Mamy tu na przykład konkretne oznaczenia jak praca, odpoczynek, do zrobienia, ale też co mnie urzekło, to ikonki, na przykład kawa oznaczająca spotkanie lub naklejka wizyty u lekarza. Wszystko jest pięknie spójne kolorystycznie, przemyślane i naklejki idealnie się tu komponują. Podsumowując ten planer, zdecydowanie jest on dla tych, którzy nie chcą, nie mają czasu albo po prostu nie lubią wymyślania i wyrysowywania własnych list jak w bullet journal, a mimo wszystko cenią sobie te rozwiązania i chętnie z nich skorzystają, o ile będą one już podane. Dużo w nim widać serca i pracy, przemyślane layouty, dopracowana szata graficzna, kolorystyka, estetyka, przetestowane materiały i rozwiązania. Jeśli mówić już o jakichś moich subiektywnych przemyśleniach, to mi tu jedynie brakuje trochę więcej miejsca w ostatniej sekcji na luźne notatki. Osobiście bardzo mi się podoba taki konkretny plan działania, ale często potrzebuję sobie coś bardziej rozrysować czy naszkicować i przydałoby się trochę na to swobodnego miejsca. Można powiedzieć, że ten planer w sumie nie do tego służy i jak najbardziej w ofercie mają też pasujące notesy. Ale to jest tylko taka moja osobista preferencja, bo lubię mieć wszystko w jednym produkcie zamiast posiadania kilku.
Każdy z tych trzech planerów mnie pozytywnie zaskoczył. Naprawdę takie produkty trzeba mieć w ręku, żeby je docenić. Wszystkie są dobrze zaprojektowane, solidnie wykonane, we wszystkich widać jakiś pomysł na organizację czasu. Nie są idealne, bo każdy z nas ma inne preferencje, style życia i funkcjonowania. Być może to, czy wybierzemy jakiś planer, będzie po prostu wyrazem tego, że lubimy i cenimy jakiegoś twórcę. I to też będzie w porządku. Na pewno te produkty nie rozczarują. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pa!